Moi drodzy, zobaczcie, że ta buźka się zmienia, na skinie influenzora się zmienia buźka, niesamowita rzecz. Ale kompletnie nie o to chodzi w tym odcinku, ponieważ mam 9000 klejnotów. A w grze mamy dostępne nie tylko koło mundialowe, ale dwa nowiutkie, brand new, fresh new, nowe koła, którymi oczywiście muszę zakręcić. Jest to koło cyber oferty, czyli oczywiście koło, które dostaliśmy z okazji tego, słuchajcie, Czarnego Piątku, no ale koło specjalne razy 3 również dostaliśmy w sumie z okazji Czarnego Piątku. Koło mundialowe jest dostępne jeszcze przez ponad 3 dni, więc nim dzisiaj nie będziemy się zajmować, ponieważ te znacznie krócej z nami zostaną, a ja jeszcze ani razu nie kręciłem, a oczywiście trzeba je wykorzystać. Myślę, że doskonale wiecie, o co w nich chodzi, ale dla, słuchajcie, porządku, dla reguły muszę powiedzieć, że tutaj mamy dostępne dwa nowe, legendarne skiny. Jest to Cyborg oraz Battle Angel, które prezentują się następująco. Battle Angel to, słuchajcie, w ogóle nie jest, nie wiem, czy to nie jest Frozen Valkyria, czy to nie jest to, nie, zupełnie coś innego, okej, dobra, pomyliłem. Wygląda naprawdę bardzo fajnie, podoba mi się, ale Cyborg to jest w ogóle, słuchajcie, Cyborg jest swoją drogą, no Cyborg oczywiście był w moich przewidywaniach na to, jakie skiny będą w grze. Jak widzicie, zaledwie kilku legendarnych skinów nie mam, z czego tak, Stumblesteina już nie będę miał, jednorożca również nie będę miał, tego ziomala mogę mieć, tych dwóch ziomali również mogę mieć, no i oczywiście Supergal też mogę mieć, więc pora się zająć tymi dwoma. Ale poza tym mamy koło specjalne razy 3, czyli wszystko, co tutaj jest, ma trzykrotnie większą szansę na wypadnięcie niż miałoby to normalnie. I dla przykładu, słuchajcie, dla przykładu, tak naprawdę po to tu jesteśmy. Mamy zarówno, słuchaj, mamy jeden, drugi, trzeci, czwarty i piąty skin, coś specjalnego, każdy po 0,6% szans, co daje 3% szansy. 3% szansy na to, że trafimy coś specjalnego. Podczas gdy normalnie jest to 1% szansy i sami zobaczcie tutaj, za 90 klejnotów mogę sobie kupić rzadką skórkę lub lepszą i tu mam 3% na legendarne, a tutaj za tą samą cenę mam 3%, ale na coś specjalnego, więc naprawdę się opyla. Także przechodzimy do kręcenia. 9000 klejnotów. Starczyłoby mi na ile? Na 100 zakręceń? Tego nie jestem pewien. Czy mamy coś legendarnego? O, aj, było blisko. Oczywiście, słuchajcie, poza tu, generalnie tutaj mam chyba wszystkie skiny. Nie wiem, czy wszystkie, ale tak czy siak. No tutaj polujemy tylko na to coś specjalnego po to, żeby zarobić żetony. Wiecie, o co chodzi, więc tutaj chcę to po prostu wykorzystać, że mamy trzykrotnie większą szansę na trafienie czegoś specjalnego. Tutaj trafiamy coś epickiego. No i spoko, 15 żetonów, ale nie o to chodzi. Myślę, że najpierw sobie możemy pokręcić troszeczkę tym. Sprawdźmy, czy trafię rzeczywiście coś specjalnego w miarę szybko, bo kiedy, słuchajcie, było zamrożone specjalne koło, czyli to z Frozen Valkyrią, tam było 5% szansy na Frozen Valkyrię i tam trafiałem ją na potęgę. Trafiłem ją 3 razy, A kręciłem naprawdę mało. Natomiast najważniejszy dla mnie jest ten Battle Angel oraz Cyborg, które są w osobnym skinie, znaczy spinie. Osobne skiny są w innym spinie. Te słowa zawsze mi się mylą, więc do nich przejdziemy za chwilę. Najpierw chciałbym trafić coś specjalnego, ale jeżeli bardzo długo tutaj nic nie wypadnie, no to oczywiście przejdziemy tam, bo tam myślę, że powinniśmy raczej bez większego problemu tak naprawdę trafić te rzeczy. Dobra, popatrzcie, mamy drugi, nie, to był pierwszy legendarny, ponieważ tutaj mamy również legendarne jakieś tam skiny, ale tak naprawdę chodzi tylko o te dwa, bo poza tym nie ma tu nic ciekawego, w sensie nie ma nic nowego, nie ma nic ciekawego, kogo obchodzi Dr. Egg, kogo obchodzi Goblin Mech. Tutaj, słuchajcie, liczy się tylko 2,5%, 2,5%, więc 5% szansy. 5% szansy to dokładnie tyle, ile miała Frozen Valkyria, którą trafiłem sporo razy, więc naprawdę, słuchajcie, jestem pełen nadziei. Natomiast tutaj, no kurde bele, marce pele, no nic tutaj ciekawego, słuchajcie, nie ma, w sensie te epickie wypadają. Legenda jakaś wypadła, ale mnie to nie obchodzi. W ogóle, słuchajcie, ja to nagrywam po meczu Polaków z Arabią Saudyjską, także dajcie znać, jak bardzo jesteśmy dobrzy w piłkę nożną. Robert Lewandowski, Orzeł Polski! Orzeł Polski, patrzcie, on tutaj jest, słuchajcie, ej, dobra, myślałem już, że tego gościa nie mam. Dobra, let's go, let's go, let's go, dawajcie coś specjalnego, dawajcie, słuchajcie, koło specjalne 3 razy. Jeżeli co, nie no, musimy, słuchajcie, mam 9000 żetonów, znaczy klejnotów. Jeżeli nie... Otwieram tak długo, aż nie trafię czegoś specjalnego. Tak to, słuchajcie, będzie wyglądało. Mógłbym robić na przykład razy 10, ale po co robić razy 10? Jak można robić razy 1? Więc można się po prostu tym delektować. Czy tutaj nie wypadnie? Tu nie wypadnie. Bang! Wypadło właśnie, o to chodzi. I odbieramy 700 żetonów za Taishoguna. Let's go! Dobrze, słuchajcie, o to chodzi. Ale zanim przejdziemy do koło cyberoferty, muszę sprawdzić jedną rzecz. Nie wiem, czy zauważyliście, to nazywa się koło specjalne 3 razy, więc czy to nie wygląda w taki sposób, że powinno się nim kręcić potrójnie? Czy wtedy nie wypadną, słuchajcie, same coś specjalnego? Trzeba sprawdzić ten mit. Trzeba to sprawdzić, no... Póki co nie, ale może choć jakby wypadło choć jedno coś specjalnego, to by było coś potężnego, no bo ta nazwa mówi sama za siebie, no nie wiecie, o co chodzi. Swoją drogą, nie liczyłem, ile razy musiałem zakręcić, żeby trafić coś specjalnego, ale było to na pewno mniej razy niż 20, no na 100% było to razy mniej niż 20, tutaj mamy 3 razy rzadkie, więc może lepiej nie kręćcie tym kołem potrójnie. Ale dobrze, my przechodzimy do tego, co najważniejsze, czyli dwa nowe, legendarne skiny, na które mamy 5% szansy oczywiście sumarycznie, tak? Wiadomo, o co chodzi. Ale jak trafimy je, jakby póki co nie ma dla mnie znaczenia, który trafimy, a którego nie trafimy. Tutaj mamy Battle Angel, jest już bardzo blisko, także musimy się z nią, wiecie, tak jakby zapoznać, zaprzyjaźnić. To nie jest tak, że ten skin przecież przyjdzie do nas od razu. Tak to brałem tylko z Frozen Valkyrią, która wypadła mi w absolutnie pierwszym skinie w moim życiu. Czy Cyborg jest już z nami? Niestety nie, ale jest coraz bliżej, jest już naprawdę bardzo blisko. Więc myślę, że teraz totalnie to może wypaść. No 5% szansy to jest dużo. Patrzcie, przed chwilą skorzystaliśmy z 3% szansy. Panie Cyborgu, panie Cyborgu, zapraszam do... No nie! No nie!
Ciężko jest z tym cyborgiem, oj ciężko, ale patrzcie, 3% szansy. Ile musiałem razy zakręcić, żeby wypadło coś specjalnego? Mało, mniej niż 20 na pewno. Tutaj mamy jeszcze więcej procent szansy, bo zamiast 3 mamy 5. I okej, spokojnie, teraz wypadnie nam jakiś shit, jakiś, słuchajcie, nie wiadomo o co chodzi, lecimy po prostu dalej i teraz na 100%, nie na 5%, na 100% wypada nam jeden z tych dwóch skinów, słuchajcie, czy ja słuchaj... No nie, no nie, no nie, no nie, oskamowałem widzów, przepraszam widzowie, ten sam gość nam wypadł, patrzcie. Ten sam typ nam wypadł, nie wiem czy dokładnie ten sam, ale na pewno też jakiś łucznik. Cristiano, pomóż mi, panie Cristiano Ronaldinho. No teraz to już musi, no teraz to już nie ma innej opcji, że... Aha, wypada nam jakiś gościu. Jakiś randomowy typek. Ej, dobra, bo tutaj zaczynają się robić kłopoty. Okej, jeszcze co prawda, mało się nakręciłem tym koło cyberoferty, ale... Liczyłem na to, że już to coś nam wypadnie tutaj ciekawego. No póki co, no nie gadajcie, że ten typ. No nie, no znowu łucznik! Trzeci raz w ciągu 4 spinów! Ile tych łuczników jest? Ja muszę to zaraz sprawdzić. Muszę to obliczyć. Jaka jest szansa na to, że mi sami łucznicy wypadają? Przecież oni mają mniej procent szansy niż... No genialnie, no genialnie, no epicki skin, no po prostu epicko bym powiedział. Sami zobaczcie, ile tu jest łuczników. O, policzmy ich razem, słuchajcie. Policzmy ich razem. Mamy tak, Green Hooda to jest 1, Red Hooda to jest 2. Mamy do tego jeszcze, słuchajcie, no póki co to jest tylko dwóch. Okej, i Blue Hooda, czyli 3. I oni mają 7,5% szansy. Jeden ma 7,5% szansy. O wow, to oni będą mnie tu prześladować. Dobra, otwieramy dalej, kręcimy dalej koło cyberoferty. Potrzebuję tych dwóch skinów. Póki co rozwaliliśmy koło tego, to potrójne koło rozwaliłem. Nie, nie, nie. <laughs> Nie, nie, ja nie widziałem, co tam się dzieje. Ja nic nie widzę. Ja, słuchajcie, nic nie widzę, nic nie słyszę. Nic nie mam do łuczników, ale chciałbym, żeby mniej troszeczkę... Nie, nie, nie! Moi drodzy, nie wiem, co powiedzieć. Po prostu kręcimy. Ja nic nie widzę. Ja nie chcę tego widzieć. Powiedzcie mi, czy wypadł kolejny łucznik, bo to jest za dużo, słuchajcie, dla moich oczu. One tego nie Uff, dobrze, przynajmniej nie łucznik. Lecimy dalej. Ta zła pasta została przełamana. Dawajcie, ej, serio, bo się zaczynam niepokoić. Mam więcej szansy niż na tamtego Tai Shoguna. I czy to jest ten spin, czy to jest... Ale jesteśmy blisko, jesteśmy coraz bliżej. Jesteśmy bardzo, słuchajcie, już o włos, dosłownie o włos byliśmy od Cyborga i o włos byliśmy od Battle Angel. Jeżeli trafi sobie te dwa skiny w miarę szybko, a na to się póki co nie zapowiada, no to wtedy oczywiście przeszedłbym na potrójne koło. Ej, tego skina nie miałem, sami zobaczcie, nie miałem Stabby Kate'a. Uuu, ciekawe, no to takiego skina mogę trafić, co prawda. Zawsze spoko jest trafić skina, jakiego jeszcze nie miałem. Generalnie z tych zielonych, niebieskich i tych zwykłych, no to wiadomo, że nie wszystkie skiny mam, ale jakby nigdy ich na nie nie polowałem. Ja trafiam legendarnego skina i no i sami zobaczcie. No o co tutaj chodzi? 2,5% na szansy, 2,5% na szansy, a na tego typa było, słuchajcie, 1,25, na Dr. Ega było 1,25, czyli dwa razy mniej.
A i tak go trafiłem jako pierwszego. No genialne koło, no genialne koło. Dawajcie cyborga, dawaj cyborga, dawaj cyborga. Łucznik, no nie, no łucznik! Dobra, moi drodzy, zróbmy sobie przerwę. Sprawdźmy jeszcze raz to. Koło potrójne, sprawdźmy, bo tam po prostu to nie działa, tam to koło się popsuło. Wiecie, o co chodzi? Oj, było blisko. O tyle. O tyle było od Inferno Dragona. Dawajcie, wypadnij mi coś, no, przynajmniej nie łucznik, no nie? To jakby o tyle dobrze, no to mi się podoba, słuchajcie. Tutaj mogę przynajmniej odpocząć od łucznika. No i dobrze, mamy coś epickiego, więc generalnie nie ma się czym jarać, ale dwa epickie tutaj poszło zdecydowanie lepiej. Może tutaj trzeba zakręcić potrójnie, także sprawdźmy, słuchajcie, koło cyberoferty. Dawajcie mi go, dobrze? Już jest dobrze, bo to nie jest łucznik. Każdy skin, który nie jest łucznikiem, jest na plus. Okej, jesteśmy blisko, jesteśmy coraz... Było, słuchajcie, rzadkie, teraz mamy epickie, a teraz będzie legendarne, No nie, no ta gra, słuchajcie, na 100%, na 100% ten spin jest tak ustawiony, żeby nabierać graczy, kiedy już myślisz, że wypadnie to Battle Anvil albo Cyborg. Nie, nie wypadnie. Musisz kręcić dalej. Teraz nie wypadnie, teraz nie wypadnie, spokojnie. Dobra, trafiamy tego ziomala, którego nie mieliśmy, ale już go mamy, więc sorry, mordo, idziesz na Quixel, że tak powiem. Lecimy dalej, słuchajcie, bo się oczywiście nie poddam, ale sami zwróćcie uwagę na to, że tam miałem 3% szansy na 3% szansy miałem na coś specjalnego w koło specjalne 3 razy. Tutaj mam 5% szansy na to, co chciałem trafić i na pewno zakręciłem więcej razy. Na 100% zakręciłem więcej razy. Oczywiście, ja mówię, wiecie, 5% to jest tylko statystyka, więc ja mogę kręcić tym tak naprawdę w nieskończoność i to może nigdy nie wypaść, ale statystycznie rzecz biorąc, to już powinienem mieć ze dwa nowe skiny. A póki co ich nie mam, więc no muszę kręcić dalej. Kręćmy dalej. No nie, no nie. No cały czas wypada ta gościuwa, no! Ona jest trochę jak łucznik, ale rzeczywiście, słuchajcie, no trochę przynajmniej ci łucznicy odpuścili. No dawajcie, no koło cyberoferty, bo mi się już kończą powoli te gemy. Tutaj musi wypaść, tutaj musi wypaść. No nie, no ile razy, ile razy jeszcze ten gość będzie mi wypadał zamiast tego legendarnego, na którego poluję. Patrzcie, zaczynałem z 9000 i już wydałem no dosyć sporo, bo wydałem chyba 3,5. Dosyć szybko to leci, no bo wiecie, jeden kosztuje 90, a one nam się nie zwracają, więc dosyć szybko to schodzi. Oczywiście dalej dużo kręcenia przed nami, no ale dajcie, to musi być teraz, to musi być teraz. No nie, no nie! No nigdy nie wypadnie. I powiedzcie mi, że to nie jest ustawione. Serio, powiedzcie mi, że to nie jest ustawione, że po prostu mam pecha. No, że po prostu mam peszka, no peszek je peszek, no pech nie chodzi po lasach, tylko chodzi po... Patrzcie teraz.
Ja się nawet nie podpalam. Dokładnie to samo. Znowu cyborg i obok zielony łucznik. Oczywiście kto wypada? Łucznik. Ile razy już było w tym odcinku w taki sposób? Oczywiście ja się nie poddam i słuchajcie, albo wyzeruję swoje konto z klejnotów, albo trafię dwa nowe skiny. Natomiast kogo trafiam tym razem? Ej, nie, nie, to jest przesada. Moi drodzy, dajmy sobie koło mundialowe, ponieważ to jest naprawdę przesada. Serio, siedzę tutaj i sam do siebie mówię, że nie wierzę w to, co się dzieje. Nie jest możliwe, żeby tak często O, no i tutaj legendarny od razu. No i legendarny od razu. A ile mieliśmy szansy na legendarnego, słuchajcie? 3,85. 3,85 mieliśmy znaczy no generalnie to dużo więcej, no bo tych legendarnych jest to dobra. Mniejsza. Lecimy z kołem mundialowym, bo jak widać ono po prostu oddaje. Ono chce, żebyśmy nim kręcili. A tamto koło badziewie jakieś, straszne badziewie. No tego legendarnego, słuchajcie, tego niemieckiego skina legendarnego muszę mieć. Bo to jest jedyny legendarny z tego koła, którego jeszcze nie mam. Całą resztę mam, więc dawajcie mi go. Mordeczko, no nie no, tych też ziomali mam tego epickiego, no. Dobra, jeszcze raz i teraz słuchajcie, na pełnej, 10 razy. 10 razy. Póki co patrzę, jeżeli teraz nie wypadnie nic fajnego, oczywiście, oczywiście, że Battle Angel nie wypada. Czy wy macie jeszcze jakieś wątpliwości, czy to jest ustawione, czy nie? Ja słuchajcie, nie daję odpowiedzi, ja zadaję pytanie, ja wam nie daję odpowiedzi na tacy. Ja tylko głośno myślę. Wiecie, o co chodzi? Teraz musi być, no nie, nie, nie. Ile razy już tak było? Serio, słuchajcie, jeżeli ktoś w komentarzu zliczy, ile razy było tak, że prawie wypadł ten legendarny, ale jednak nie, na pewno 10 razy już tak było. Oczywiście łucznik. Oczywiście, że łucznik wypadł. Jakiś głupi łucznik. Nigdy w życiu nie zagram tym łucznikiem. Jestem na niego wściekły. Ej, nie, to jest... Nie. Nie. Drugi legendarny wypadł nam, a te legendarne mają dwa razy mniejszą szansę niż Battle Angel i Cyborg. Słuchajcie, to jest jakieś oszustwo chyba. Cyborg, Cyborg! Łucznik. Łucznik. Czy one w ogóle mogą wypaść? Yo, ej, jestem już, słuchajcie, naprawdę się już zaczynam denerwować. To już jest przesada. Że wypadają mi inne legendarne, a te, które mają większą szansę, nie wypadają. Moi drodzy, żarty się skończyły, opaska wlatuje na oczy i lecimy z 10 kolejnymi zakręceniami, ale powiem wam szczerze, strasznie się martwię, bo wydałem już 5000 żetonów, znaczy klejnotów, 5000 klejnotów i nie wypadł mi żaden z tych nowych skillów. Oczywiście, ja wydałem je troszeczkę na mundialowe koło i na sporo wydałem na tamto koło trzykrotne, więc nie wszystko poszło na to koło cyberoferty. Natomiast wydałem 5000 klejnotów i nie mam żadnego z tych skinów nowych. Więc to jest straszna lipa. Boję się, że po prostu te 4000, które mi zostały przy tym, jak zacząłem kręcić te 10 razy, Również nie wystarczą i wtedy będę, no nie, no nie, no nie, słuchajcie, nie chcę mi nawet o tym myśleć, że wydam 9000 klejnotów i nie wypadnie mi żaden z tych nowych skinów, bo jeszcze jakby wypadł ten cyborg, a Battle Angel nie wypadła, albo na odwrót, to jeszcze byłbym w stanie to przeżyć, aczkolwiek na pewno byłbym sfrustrowany, delikatnie mówiąc, także póki co o tym nie myślę, po prostu kręcimy i ja czuję, że to już wypada. Tylko trzeba przyciągnąć myślami, wiecie, o co chodzi, to się kręci, to się kręci i co, Battle Angel już wypadła? No pewnie wypadła, a Cyborg wypada w tym momencie, let's go! Dobra, dobra, kręcimy dalej, kręcimy dalej, no bo serio, słuchajcie, zaczęło się tak dobrze, od tego Taishoguna, który wypadł w miarę szybko, dobra, koniec mamy? Nie, no nie, kolejny legendarny, kolejny legendarny wypadł, a nie ma nowego skina. Ale za to mamy 4 łuczników, bardzo fajnie! Moi drodzy, dla jasności szybka matematyka. Battle Angel plus Cyborg równa się 5%. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. A tutaj mamy tak, Stumble Queen 1.25, Stumblebot MK3 1.25, Goblin Mech 1.25 i do tego Dr. Egg 1.25. Ja póki co trafiłem Dr. Egga, trafiłem Goblina i trafiłem tego Stumblebota, czyli te trzy skiny łącznie mają 3,75. Czyli one łącznie mają mniej niż 2T i nie trafiłem żadnego z tych, dlatego kręcimy dalej! Oczywiście, słuchajcie, opaska na oczy, bo teraz to może być ten skin. Serio, słuchajcie, nie chce mi się wierzyć, że mam po prostu tak gigantycznego pecha. Wiecie, o co chodzi? No tutaj trafiamy jakiś totalny syf, na maksa, słuchajcie, syf. Bo jakby potrójnym kole, w sensie to koło specjalne trzykrotne, tam miałem 3% szansy i ciach, szybko zostało to wykorzystane. Tutaj, słuchajcie, no procenty nie kłamią, tak? Procenty nie kłamią, mamy 5% szansy. To znaczy, że statystycznie 1 na 20 zakręceń powinno się skończyć właśnie jednym z tych dwóch skinów, no nie? A ja zakręciłem srogo ponad 20 razy. Oj, srogo, słuchajcie, naprawdę, no pewnie z 50 razy już tym zakręciłem. Zostały mi 3000 żetonów, klejnotów, Maciuch, klejnotów, nie żetonów, klejnotów, 3000 klejnotów i tym razem Cyborg nie wypada. Battle Angel również nie wypada. Dobra, trzeba zakombinować, damy sobie razy 4. Spróbujmy dać razy 4, może to zhakuje grę. Okej, dobra. Nic nowego, w sensie standardowa operacja, czyli po prostu nie wypada to, co chcemy, już się zdążyłem przyzwyczaić, już myślałem, że słuchajcie, Goblin Mech wypadnie i znowu bym psioczył na to, że prawdopodobieństwo nie pozwala na taką sytuację. O, nasz stary, nie najlepszy przyjaciel, ale stary przyjaciel, ponownie się z nim witamy i żegnamy od razu. No słuchajcie, no ja nie będę tego komentował. Okej, poczwórna ilość nie działa, może podwójna zadziała. No proszę, słuchajcie, trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki, no bo to musi wypaść. No to tak jest, tak jest, tak jest! Mamy Battle Angel, Let's go, let's go. To teraz tylko lecimy po cyborga, po cyborga, dobra, to by było. Mamy cyborga, nie tego, którego chciałem, ale o to właśnie chodzi. Legendarne. Szkoda tylko, że w podwójnym spinie, bo nie mogę sobie jej tak obejrzeć, ale w sumie to mogę. Ej, a to, że tutaj się zmienia ta, słuchajcie, buźka, to jest coś genialnego. Jak wprowadzili tego skina, to ja o tym mówiłem, żeby tu się zmieniały emotki i to oni to wprowadzili, ale to było genialne. Ja po prostu przewiduję tą grę doskonale. No i tak się prezentuje nasza Battle Angel, wygląda naprawdę bardzo fajnie, te skrzydła oczywiście wyglądają mega dobrze, bo od przodu skin jak skin, w sensie podobny do Valkyrie, do Frozen Valkyrie, ale od tyłu te skrzydła, myślę, że jak będzie się tym grało i jak będzie się na przykład leciało gdzieś, na przykład się wyskoczy na grzybie i będzie się leciało, to będzie dobrze wyglądało. Ale my tu jeszcze nie powiedzieliśmy ostatniego słowa, ponieważ cyborg jeszcze na nas czeka. Być może teraz koło się do nas uśmiechnie, odwróci się, słuchajcie, ten niekorzystny dla nas trend i coś tutaj nam wskoczy, bo teraz oczywiście już 5% nas nie obowiązuje, bo ja już nie chcę trafiać Battle Angel, mnie interesuje tylko te konkretne 2,5% na cyborga. Tutaj trafiamy sobie, a myślałem, że tego Goblin Mecha, no ale nawet nie jego, tak czy siak, słuchajcie, no muszę mieć tego cyborga, bo jest to legendarny skin i nie mogę go nie mieć. Stumblestein jak był, to go nie trafiłem, bo za mało wtedy kręciłem, no i po prostu sobie to straciłem. Jo, myślałem, że Battle Angel wypadnie. Jeżeli mi teraz, słuchajcie, zamiast cyborga po raz drugi wypadnie Battle Angel, to ja po prostu chyba, słuchajcie, oszaleję. Natomiast biorąc pod uwagę to, jaką skuteczność mamy na tym kole fortuny, myślę, że nie, myślę, że nie trafimy, słuchajcie, ani Battle Angel, ani cyborga, ale otwieram do końca. 2000 klejnotów zostało mi do końca. No i proszę, słuchajcie, proszę, proszę, no nie, no tym razem też nie, chociaż no było nie tak daleko, no i obok był, no tuż obok był ten cyborg, powiem wam szczerze, że ten cyborg nawet mi się bardziej podoba od Battle Angel, nawet bardziej wolałbym go trafić, ale oczywiście muszę mieć i tego, i tego, bo przespałem, tak jak wam zacząłem przed chwilą mówić. Nie, nie łuczniku, nie rób mi tego, nie rób mi tego, łuczniku, nie rób mi tego, proszę, ja nie mogę. Ja będę miał koszmary przez tego typa. Przez tego łucznika, no będę miał bardzo, bardzo złe, słuchajcie, skojarzenia będę miał z nim później, no bardzo niefajny gość, a my trafiamy, no nawet, no... A, nie można, szkoda szczępić ryja na to w każdym razie. Koło cyberoferty, let's go, cyborg na nas czeka. No nie mam tego jednorożca, strasznie mi jest przykro z powodu, że nie mam jednorożca. Nie mam, słuchajcie, Stumblesteina, też jest to słaba opcja. A Supergal jest jeszcze do trafienia, której nie mam. Ona jest oczywiście w tym zwykłym kole fortuny, więc trzeba by troszeczkę pootwierać, a no wiecie, no koło cyberoferty nie wypada codziennie, także lepiej, słuchajcie, z niego skorzystać teraz, póki ma się na to okazję. No 1500 zostało. Oczywiście, słuchajcie, mamy promocyjne ceny w sklepie na klejnoty i na żetony. Są promocyjne ceny z okazji Black Friday, więc ja sobie z tego skorzystałem, no ale wiecie, no ja musiałem tym troszeczkę pokręcić. Wy, jeżeli normalnie nie kręcicie tym, a zawsze chcieliście, no to myślę, że teraz jest najlepsza okazja, jeżeli chcielibyście to zrobić, no bo rzeczywiście Cena pozostaje ta sama, ale dostajecie sporo więcej tych itemów. Ja na przykład dostałem dużo więcej tych klejnotów po prostu. Zamiast 5000 dostałem chyba, no ponad 6, chyba 6,5, coś takiego, naprawdę sporo tego. W każdym razie, tak czy siak, olewamy sklep, olewamy go, bo ja chcę trafić cyborga, a trafiam... Okej, uff. Już lepszy jest ten typ. Z gitarą, tak? Z lutnią, z gitarą, spoko jest, przynajmniej, żeby byle nie patrzeć na tego głupiego łucznika, bo po prostu oszaleję. Oszaleję, słuchajcie, oszaleję, oszaleję. Jak trafię cyborga, to też oszaleję. Czy teraz, czy to jest ten moment, czy to jest ten moment, czy to... Nie! <laughs> Dlaczego to się tak dzieje? Dlaczego to się tak dzieje? Wydałem strasznie dużo, wydałem strasznie dużo! Dajcie mi go, proszę, no. Strasznie dużo wydałem, no macie tą kasę od Maciocha, no. Macie moje siano, dałem wam moje siano, dajcie mi mojego skina, tak? To powinna być, słuchajcie, uczciwa transakcja. Dostajesz siano, znaczy dajesz siano, dostajesz skina, a ja daję im siano, ale nie dostaję skina w zamian, no. Trafiamy jakiegoś astronautę, kurde, no po co mi ten astronauta, skoro trafiłem go już 20 tysięcy razy. I ostatni 1000. Ostatnie 10, nie wiem, jakieś 11 myślę będzie zakręceń. 11 zakręceń, moi drodzy, wiecie jak to jest mało? To jest bardzo mało, teraz słuchajcie się okaże. No i tak, ostatnie, nie, no dobra, jeszcze słuchajcie, nie robię, bo mógłbym zrobić tak, ale nie zrobię tego. Lećmy, słuchajcie, po kolei. Powolutku, pomalutku. Jeżeli cyborg ma do nas przyjść, to po prostu do nas przyjdzie. I taka jest, słuchajcie, prawda. Tak samo z łucznikiem. Jeżeli ma do nas przyjść, to przyjdzie. Ale jeżeli nie ma do nas przyjść, to on i tak do nas przyjdzie. Tak to już z tymi łucznikami jest, więc jeżeli ktoś, słuchajcie, z was uprawia tak sportowo łucznictwo, to powiem wam tyle. Uprawiajcie je jak najbardziej. To bardzo dobrze, że uprawiacie sport, ale zostawcie Stumble Guy'a po prostu, tak? Jakby usuńcie te łuki z Stumble Guy'a, mojego przynajmniej, bo ja już nie wytrzymuję, no po prostu. I tego typa też. Jeżeli, słuchajcie, jesteście jakimiś asasinami i jakimiś shurikenami na przykład rzucacie na zawodach, to róbcie to. Super, ja się naprawdę bardzo cieszę, że macie taką zajawkę, ale zostawcie mojego Stumble Guy'a w spokoju, bo ja już nie wytrzymuję. Jeżeli jesteście astronautami, to też. Dobra, ostatnie kilka szans. Jeżeli się nie mylę, to chyba 6 ostatnich spinów do końca. Trafiłem coś specjalnego. To jest rzecz, którą chciałem trafić. Trafiłem Battle Angel, to jest zdecydowanie coś, co również chciałem trafić. I jedyna rzecz, której póki co nie mam, bo miałem 3 cele, właśnie coś specjalnego, Battle Angel i Cyborg. I Cyborga nie mam, mimo że trafiłem naprawdę sporo legendarnych rzeczy i tego gościa, patrzcie, tego gościa trafiam po raz trzeci. Tego gościa, który ma 1,25% szansy. 1,25% szansy trafiam po raz trzeci. A Cyborga trafiłem 0 razy, Battle Angel trafiłem raz.
Ja, słuchajcie, nie zadaję pytań, znaczy nie, ja nie daję odpowiedzi. Ja zadaję pytania. Czy to jest, słuchaj, to musi się, nie, to musi się udać, to musi... Nie! Za każdym razem to tak wolno leci, że mam nadzieję, że się odbije i jednak zostanie na tym cyborgu. Ale nie ma co się oszukiwać, słuchajcie. Może po prostu cyborg nie jest stworzony dla mnie. No tutaj oko, no kogo moje oczy widzą. No słuchajcie, to piękna sprawa. No tego gościa po prostu... Aż, słuchajcie, no ta strzała przeszła mu tak przez czubek głowy. Szkoda, że nie przez środek. Tak czy siak, lećmy dalej, lećmy dalej, let's go! <laughs> Dobrze, no serio, słuchajcie. Ten bot, nie wiem jak to on się tam nazywa, ten MK3 bot. Nie, no nie, nie. Nie mogę. A, let's go, let's go dalej, słuchajcie. Ten bot, ten Stumble Bot MK3 ma 1,25% szansy na trafienie i mam go 3 razy go trafiłem, 3. Nie jeden, nie dwa, a 3. No nie? A Cyborg ma 2 razy większą szansę powodzenia, a trafiłem go 0 razy, czyli nieskończoność razy mniej. Oj, oj, oj! Czy to już jest koniec? Tak się skupiłem na komentowaniu, że aż się zagapiłem, także moi drodzy, na koniec specjalnie dla najbardziej wytrwałych widzów jeszcze dziesięciokrotne kręcenie normalnym spinem, a wy pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba. Oczywiście Cyborga jeszcze będę musiał trafić, więc zostawcie suba, żeby nie przegapić polowania na Cyborga, a Supergal dla potwierdzenia jest do trafienia, więc kiedyś na pewno ją jeszcze dorwę. Tak czy siak, zostawcie suba, nie bądźcie paruwa, nawet tutaj trafiam tego bota, którego nie chcę trafiać i serio, napiszcie mi, czy wy, jeżeli kręciliście... O, proszę, tutaj też trafiamy legendarne. Czy wy kręcicie w właśnie czarny weekend, że tak powiem, jeszcze myślałem, że tego typa trafię, to dajcie znać, czy u was Battle Angel i Cyborg wypadli z taką samą, jeżeli w ogóle wypadli, to czy też mieliście takie duże ciężary jak ja, bo sami widzieliście u mnie, wydałem kilka tysięcy klejnotów i wypadł tylko raz i to jeden skin, więc naprawdę lipa, w sensie serio, no powinno to wypaść troszeczkę częściej, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Muszę się zadowolić świniakiem, no i oczywiście Battle Angel też jest ok, więc moi drodzy, Supergal jakby nam teraz wypadła, to w ogóle by było coś genialnego, serio, no Supergal jako ten skin taki, wiecie, nagroda pocieszenia. O, i to jest ostatni skin w tym odcinku, do widzenia! Ej, ale tak serio, to wyszło całkiem nieźle, także to jest dobra nagroda pocieszenia.